Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, giełda jest prosta, 26 maja, pora co nieco przeanalizować. Słuchajcie, dzisiaj, co w programie? O, może tak, co w programie dzisiaj? Malutka pogadanka na temat zapowiedzianych korekt. Ciekawy temat, słuchajcie, żebyście pod rozwagę wzięli. I oczywiście spojrzymy na komentarze, co tam macie ciekawego do analizy. I jeszcze jedna rzecz, czyli co się w tym tygodniu udało przehandlować. Dobra, słuchajcie, króciutka reklama i lecimy z tematem. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy GT, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, także robię analizy, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z, można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. Co sobotę mamy live'y o 20 na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. No i dobra, zaczynamy sobie od komentarza Piotra. Cześć, co dalej z CCC, który w dalszym ciągu rośnie i nic nie zapowiada na korektę w przeciągu następnych paru tygodni. Słuchajcie, ja sobie tutaj przejdę na CCC, chwileczkę dajcie mi. I teraz, moi drodzy, bardzo ważna rzecz. Ogólnie rzecz biorąc, na wykresach, na rynku, korekty, zapamiętajcie sobie to na całe życie, nie są jakby zapowiadane, prawda? Jeżeli mamy strefę podażową, to możemy, jasne, spodziewać się korekty, ale jej nie musi tutaj być, prawda? I tutaj też, słuchajcie, odpowiedziałem koledze, także do czego jakby tutaj się... Co mam na myśli, słuchajcie, żebyście nigdy, ale to nigdy, przenigdy nie myśleli na rynku w takich kategoriach, że coś rośnie i się nie zapowiada, prawda? Bo jeszcze raz powtarzam, korekty z reguły są niezapowiedziane, więc jakby tutaj trzeba mieć swój plan i tutaj też tak odpisałem, musisz grać zgodnie ze swoim planem. Ja plan miałem do strefy, czyli to, tam gdzie wam mówiłem, że wychodzę, no to wychodzę, w której obecnie jesteśmy i tam też się realizowałem i dalej nie analizowałem, bo to już dla mnie spółka, bo już mnie ta spółka po prostu nie interesuje. Zysk zgarnięty powędrował w co innego. Dokładnie, słuchajcie, i tak naprawdę jak analizujecie, jak gracie na rynku, to słuchajcie, pułapka, jaką osoby początkujące robią, bo to jest osoba raczej początkująca, Piotr, prawda, bo gdyby był dłużej na rynku, no to by nie zadawał takich pytań, tak? Ja rozumiem, że te pytania każdy zadawał kiedyś, ja też zadawałem być może, nie pamiętam. Natomiast są to takie pytania osób raczej początkujących, ponieważ osoba bardziej doświadczona wie, że na rynku nie spodziewamy się niczego, gramy tylko zgodnie z planem. I teraz tak, słuchajcie, Jeżeli to jest moje wejście, a to jest moje wyjście, to tu jest moje wejście, a to jest moje wyjście. I teraz początkujących błąd jest taki, że oni na przykład, no okej, wyjdą z tego, ale słuchajcie, jak będzie rosło, to sobie po prostu, no nie darują, prawda? Nie darują, że wyszli. Słuchajcie, jak tak będziecie podchodzić do rynku, to nigdy, że tak powiem, nie będziecie fajnie jakby obracać tym kapitałem, prawda? Słuchajcie, plan ma być od A do Z, czyli tłumaczyłem wam, dlaczego tu wszedłem w poprzednich wideo. Plan ma być wejście i wyjście i koniec. I reszta mnie, słuchajcie, nie interesuje, prawda? Dokładnie, tak to by wyglądało. Słuchajcie, lecimy sobie na grupę, tutaj na naszą GTK-ową grupę. Co tam w tym tygodniu? Słuchajcie, Uber zaczął być grany w strategii, ale to nie znaczy kup, prawda? To nie znaczy kup, po prostu w strategię HP Ubera wziąłem do rozegrania. To jeszcze raz powtarzam, nie sugerować się, bo to nie jest kup i trzymaj, tylko to jest strategia. Co tam jeszcze dzisiaj? Sprzedany shopper został. To zaraz sobie też pokażę wam ten wykres, jak tam wejścia wyglądały na shopperze. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Lulu został wzięty w HP 1/3, czyli ogólnie rzecz biorąc też jest w strategii i P2, czyli tutaj strategia akurat 50-15 na CD Projekt sprzedana. No bo na CD Projekt prowadzimy sobie strategię 5, 10, 15. Również taka, można powiedzieć, lekko autorska strategia. Natomiast na Shopperze, moi drodzy, to wyglądało dosłownie tak. Czyli tu była budowana pozycja i tu jeszcze była budowana pozycja i tutaj był w okolicy jakby ten take profit. Przed tą strefą podażową, gdzie ta strefa podażowa to jest chyba powtórzenie tej korekty tutaj dużej. I zobaczcie, i tutaj zbudowana pozycja, wychodzę z pozycji, dziękuję za wszystko, żegnam się jakby z shopperem, prawda? Nie interesuje mnie, co on później zrobi. Jeżeli tu później, czy pójdzie tu, czy pójdzie tu, zrobi jakąś korektę, to może będę później zainteresowany wejściem. Dobra, moi drodzy, lecimy do waszych komentarzy, co wy tam macie ciekawego do przeanalizowania. I teraz tak, biorę na początek zawsze to, co jest z łapeczkami, prawda? Czyli to wiem, że na to jest popyt. No jak to na giełdzie, tak? Musimy mieć też popyt i podaż. Na YouTubie oczywiście. <laughs> Czyli tak, PKN Orlen i tutaj kolega prosi o to, żeby wyjście z długoletniego trendu bocznego. No tak, Orlena też gramy. Też w strategii HP, dobra, więc Orlen sobie zapisałem. PKP Cargo mówiłem, 786 też jest grane.
PKP Cargo, więc tam taki idealny dołeczek się udało. Znaczy udało się, no po prostu się zagrało, prawda? A czy się uda z tego coś zarobić? No to analiza pokaże, w zasadzie wykres pokaże. Boryszew, no to jedna łapeczka, 11 bit ma dwie łapeczki. To sobie weźmiemy 11 bita. I coś jeszcze mamy tutaj złapeczkowanego. Co myślisz o Palladium? Słuchajcie, nie pytajcie mnie, co myślę, nic nie myślę. <laughs> Dlaczego miałbym cokolwiek myśleć o tej spółce? Dzięki pytanko, czemu nie grasz na niemieckiej giełdzie? Próbowałeś, analiza techniczna jest jakaś inna i propozycja w takim razie z amerykańskiej Salesforce CRM. No właśnie, słuchajcie, nie gram na niemieckim rynku, ponieważ nie grałem tam jedną kiedyś chyba pozycję na może dwie, albo może trzy. Volkswagen chyba był to BMW i Adidas. I słuchajcie, no nie analizuję tej giełdy na co dzień, więc nie wiem, pod co tam gracze grają, prawda? Trzeba poznać rynki, na których się gra, także GPW znam, USA znam, natomiast na Niemcach się nie skupiałem, no bo nie potrzebuję aż tak szerokiej dywersyfikacji, wystarczy mi Polska i Ameryka tak naprawdę, w zupełności to wystarcza, myślę. Okazji jest aż nadto dużo na każdej z tych giełd. Dobra, tutaj mamy jeszcze, no tego CRM-a możemy przeanalizować. Dobra, dzisiaj Orlen 11 bit CRM i lecimy do wykresów. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od 11 bit. 11 <clears throat> bit. Ja tu kiedyś robiłem analizę i nawet go grałem swingowo na szybką korektę. I ta szybka korekta to było powtórzenie tej korekty. Czy się to zgadza? Tak, tutaj mieliśmy tą 0,9 strefę do 1, 13 tak naprawdę. Czy on dalej jest w korekcie 1 do 1, 11 bit? No ale to było takie miejsce pod zagranie. Kiedyś tam też robiłem tą analizę. <clears throat> Niestety już nie mam tutaj, albo tutaj na innym wykresie to robiłem. Natomiast no, korekta 1 do 1, tak, tutaj. Natomiast zmierzmy sobie to, czy ma to szansę się obronić, bo zobaczcie, niby, że, znaczy informację, jaką tutaj dostaliśmy. Informację dostaliśmy taką, że zaliczyliśmy idealnie 1 do 1, idealnie zrobiliśmy niskie zejście i tylko zrobiliśmy trójkę, ok? I tylko zrobiliśmy trójkę, co jest naturalne, ponieważ ta fala, która spadała tutaj, nie miała żadnego odreagowania. Więc ta trójka jak najbardziej jest tutaj sens. Natomiast zobaczcie, co dalej. Wybiliśmy tutaj dołek następny, czyli jakby patrzeć, słuchajcie, z większej perspektywy, to byłoby to A, B, C. Natomiast to C mi się nie podoba. Troszkę za krótka ta fala jest, ok? Czyli ja bym tutaj, słuchajcie, teraz rozpatrywał to w kategorii ABC, czyli korekty pędzącej. Czyli to jest dalej korekta cała, ok? To jest cała dalej korekta przed wybiciem jeszcze jednego dołka. Znaczy mogłoby być, o może tak. Zmierzmy sobie, słuchajcie, tutaj ostatni impuls wzrostowy od szczytu, tak, tutaj mieliśmy ostatnią korektę.
A no właśnie, tutaj ta 618 też, no tak, nawet chyba robiłem w tej analizie właśnie tą 618 głównie. No i zobaczcie, mamy z 618 no piękny układ harmoniczny tak naprawdę, czyli mamy pięknego Gartleya w tym miejscu i to, słuchajcie, jest to miejsce, czyli ciach, czyli 786, czyli układzik też sobie tutaj dorysujemy na 11 bit. To jest ten układ harmoniczny. Z korektą pędzącą pasowałoby, pasowało. Więc słuchajcie, w razie spadku, gdyby 11 bit spadał, to to byłoby fajne miejsce pod rozegranie. Ok. Pod ewentualne zakończenie korekty. A jeżeli, bo tutaj może być taka sytuacja, że on tylko pójdzie do tego punktu B i zacznie z powrotem spadać, prawda? Jeżeli by tutaj, no tu można to rozegrać, bo tutaj jakby ryzyka wielkiego nie ma, można to ładnie zabezpieczyć, rozegrać na spokojnie, prosta pozycja, taka bardzo, bardzo prosta pozycja. Gdybyśmy jednak tego nie obronili, to tu niżej mamy znowu powtórzenie korekty, ale tutaj trzeba to sklastrować, słuchajcie, ze złotą strefą, czyli w tym przypadku mielibyśmy tylko dwie strefy popytowe i ta następna strefa popytowa to byłoby dokładnie to miejsce, ok? Dokładnie byłoby to miejsce, czyli mamy dwie strefy popytowe w razie spadków. A co w razie wzrostów? W razie wzrostów można by tutaj, słuchajcie, jakby ktoś szukał pozycji, podkreślam, można byłoby tutaj wykorzystać swing, metodę swing, strategię swing w zasadzie. Ja troszkę inaczej gram strategię swing, bo gram na zabezpieczenie świecy H4 czy D1. To też jakby gdzieś tam na moim kursie jest o tej strategii. Natomiast słuchajcie, w razie spadków dwie strefy popytowe pod rozegranie, według mnie bardzo ciekawe, z czego ta najciekawsza 475. W razie wzrostów, gdyby to była korekta, gdyby wcześniej to była ABC, a to byłaby po prostu C, no to tutaj jest ten swing, ale trzeba go niestety mocno zabezpieczać i mocno obserwować, bo nie ufałbym tej korekcie. Oczywiście pozytywnym informacją jest przebicie punktu A, no i wtedy możemy celować ewentualnie powyżej ATH na 11 bit. Czyli bardzo prosta analiza, bardzo proste jest to do rozegrania, wręcz słuchajcie, bajecznie proste. Dobra, przechodzimy sobie na PKN Orlen. Na PKN-ie Orlenie, tylko niech mi się to załaduje. Słuchajcie, no tutaj prowadziłem kiedyś tą analizę, no wszystko jakby w punkcik, wszystko jakby w punkcik. No i słuchajcie, ktoś tam pytał o strefę docelową. No to tutaj się powtórzę, mamy układ Leonarda na 786, prawda, czyli strefa docelowa jak dla mnie to jest 111. Natomiast tutaj nie byłbym taki pewny, czy my zakończyliśmy jeszcze tą korektę. Tu jest ruch boczny, jasne, ale tu może jeszcze być odnoga jedna w fali spadkowej. Natomiast No właśnie, ruchy boczne się ciężko gra, słuchajcie, ja też uczę tak naprawdę, żeby ruchów bocznych nie grać, a ewentualnie zastanowić się, czy ja chcę być w tym dłużej, bo takie ruchy boczne mogą być długo. Co znaczy ja chcę być w tym dłużej? Tak jak w przypadku KGHM-a, czyli no kupuję po prostu i ewentualnie mam strefę niżej, gdyby jednak po tej akumulacji był jeszcze odnoga w dół, bo często takie coś występuje, słuchajcie. No to wtedy miałbym jeszcze ewentualnie tą strefę. Czy też w ogóle tutaj jeszcze przetestuję tą strefę, prawda? Więc w ruchu bocznym nie zastanawiamy się nad tym, co zrobi, no bo jest ruch boczny i tak naprawdę trzeba być, tak jak mówię, trzeba zaufać, ok? Czyli trzeba mocno zaufać jakby aktywu, czy decydujemy się na nie. No jasne, była tu fajna strefa popytowa gdzieś, którą też tam wam dawałem, no ale no to jest tylko jedna strefa, prawda? Tu już może nie być okazji. No a punkt wyjścia to jest 111, czyli od obecnego miejsca 70% w górę. I tak bym widział analizę PKN Orlen. Sam gram PKN Orlen pod dłuższy termin, więc dla mnie tutaj bez znaczenia tak naprawdę co zrobi, ale jakby zaliczył 111, no to bym pomyślał nad wyjściem, słuchajcie, i zshortowaniem fizycznie PKN Orlen. No ale no musi tam dojść, prawda? Ja kupiłem na zasadzie, że wierzę w spółkę po prostu. No dobra, i coś z rynku amerykańskiego, czyli ten Salesforce. Zobaczmy, kurde, no takich rzeczy się nie analizuje, słuchajcie. Takie spółki, jeżeli mamy taką spółkę, to to nie są okazje, słuchajcie, to jest ulica, to tylko ulica tutaj kupuje, prawda? To nie jest w ogóle spółka pod analizę, chyba że dywidendowo, bo widzę, że zaczęła płacić dywidendę, no to tak w długi, bardzo, bardzo długi termin, ale zapamiętajcie sobie, to nie są okazje, ok? To nie jest okazja. Okazji to można na 11 bit szukać, gdyby tam spadało na 786. Natomiast tutaj ewentualnie ORGR, to jest wszystko, więc ja tu nie widzę żadnych okazji na takiej spółce jak Salesforce. No nie ma się tu jak przyłączyć, prawda? Tu powtarzamy tą korektę, ewentualnie, no to teraz jest taka jakby takie miejsce tutaj. Ewentualnie zaraz sobie zobaczymy tą korektę. No tak, powtarzamy ją, zatrzymaliśmy się na tej 15, więc tutaj swingowo, jakby kogoś to interesowało, no to tu jest taki swing, czy też ta strefa jakby jako strefa popytowa, no ale nie jest to też nic mocnego. No i tyle tak naprawdę, żeby tutaj coś zarobić więcej, takie na przykład powiedzmy 30%, no to musielibyśmy no wybić ATH i powędrować, słuchajcie, na 13 prawdopodobnie.
Tak, tutaj na 3, tu jest strefa popytowa, podażowa, tu jest 23%, później mamy 33%. No można by próbować z tej strefy. Trend trwa, mamy powtórzenie jakby tej korekty tutaj, tylko zaś tutaj nie widzę trójki. Zobaczcie, tutaj nie widać na razie żadnej trójeczki, a tu taką trójeczkę ładną było widać, prawda? Tu na razie mamy jedną falę, więc ta korekta w sumie nawet może być głębsza. Więc tak jak mówię, no nic tu ciekawego nie ma, chyba że by to mocniej spadło, przebiło tą korektę w ogóle całkowicie, no to wtedy byłbym zainteresowany tą spółką, ale póki jest w korekcie 1 do 1, no to nie za bardzo mnie to tutaj interesuje, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, nie za bardzo. Natomiast no jest to miejsce popytowe, ale raczej bym tutaj nawet, raczej bym grał swingiem z uwagi na to, że jest tylko pierwsza fala, prawda? Właśnie. Więc tutaj nie widzę nic ciekawego. Znaczy, nie widzę nic takiego super okazyjnego, prawda? No bo jakaś tam okazja jest. Jakaś tam okazja jest, natomiast nic mocnego to nie jest tutaj. Okej, to nic mocnego tutaj nie jest, więc tak by to wyglądało, moi drodzy. Dobra, dajcie coś do analizy. Tyle na dzisiaj. Miłego jeszcze weekendu wam życzę. No i słyszymy się w środę. Trzymajcie się, hej.